Zimno się robi, jesień idzie. Co się robi w takie dni? Dania w kociołkach. Dzisiaj będziemy robić goloneczki, nasze ulubione. Oh, yeah. Mamy tutaj takie cztery gady i będziemy je dzisiaj robić w afgańskim kazanie. To nie jest kazanie jak w kościele, tylko afgański kazan to się nazywa. Liczba mnoga, kazanie. Dobra, co to jest? To jest nic innego jak szybkowar, do którego wrzuca się
No, nawet wielki.
wielki, no wrzuca, nie wiem ile on ma, osiem litrów, jakoś tak. Wrzucamy wszystko, zamykamy. On tutaj ma takie dwa wentyle, które odpuszczają trochę powietrze i później jak chcemy go otworzyć, musimy tutaj podważyć to widelcem i spuścić całe powietrze, znaczy całą tą parę, wszystko co jest, co jest w garku skumulowane i dopiero wtedy otwieramy. Dajemy go na żywy ogień. Można to zrobić w grillu, można to zrobić w ognisku, można to zrobić w takim, tym jak to się nazywa, ten, jak?
Kocioł?
Nie, no jak kociołek. Kociołek jest to w tym, co się ogniska robi. W palenisku, o, w palenisku. E, <clears throat> tak, jaki, jaki w ogóle mamy plan na te golonki? E, bo ja widzę, że one tutaj zaczynają nam tak trochę odchodzić. I chciałbym zrobić je w ten sposób. Najpierw je poopalam z tych wszystkich włosów. Mam tutaj taki palnik. Wszystkie te pióra poopalamy, żeby nie było tego włosia. Nie? To trzeba. No to mi się bardzo nie podoba. Wygląda po pierwsze nieestetycznie, a później mam nadzieję, że ta skórka ładnie się zarumieni, bo później chcemy, jak zrobimy go w kociołku, chcemy go dać na z kociołka na kręciołka. I na kręciołku chcemy go, znaczy chcemy go, chcemy je upiec, żeby były jeszcze dodatkowo chrupkie. Czyli w kazanie zrobimy pierwszy etap, żeby mięso było miękkie, żeby warzywa były miękkie, ziemniaki, cebula i tak dalej, żeby to wszystko było miękkie, a później damy na kręciołka i będziemy zapiekać. Czy to wyjdzie? Nie wiem. Sprawdzimy. Taki jest plan. Tak żeśmy sobie to zaplanowali, tak byśmy chcieli zrobić. A w trakcie, w praniu się wszystko okaże. No i naturalnie, tak jak przystało na golonki, będziemy robili golonki w piwie. Jaki mam plan jeszcze dodatkowy na te golonki? Ja te golonki chcę popakować w siatkę.
I będę je gotował w siatce, jak się robi szynki. Ja je po prostu powsadzam w siatki, żeby one były spięte, żeby mi się nic nie rozwaliło podczas wyciągania, gotowania i tak dalej. I żeby później było też łatwo je ponadziewać na szpikulec od, od, od rusztu na grillu i później ewentualnie ściągnę tą siatkę, bo ona pod wpływem temperatury i tak się spali i tak. Także zabieram się za nadziewanie siatką i widzimy się za moment. O, znacie tą nadziewarkę do szynki. Ja to po prostu przez to puszczam. Te końcówki ucinam, bo ja nie chcę. Ale się fali, fajnie pali. No i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. To na bok. Te goloneczki są fajnie pospinane i one będą się w tych sznurkach gotować. Później będzie też łatwiej nabijać. Tak se to wymyśliłem. Co z tego wyjdzie, nie wiem. Zobaczymy. Dobra. <clears throat> Kto to tam łazi? Pieso łazi. Nie, tak sobie zostawię wam to, żebyście widzieli. Teraz tak. <clears throat> Ja tutaj mam cztery cebule pokrojone ćwiartki. W ćwiartki. Wrzucam. One idą na dno. Ja lubię cebulę. Możesz przyjść pokazywać. O, cebulę. <clears throat> Teraz wkładam golonki. Raz, dwa, trzy. One tutaj świetnie pasują. Już pokazuję. <clears throat> Zobaczcie. Cztery golonesie są. Tutaj mam warzywa. Pietruszka. Jedna. Trzy duże marchewki. Wszystko pokrojone mniej więcej w takie większe kawały. To wchodzi do tego. Tu mam ziemniaki. Ziemniaki też daję całe, duże. Wszystko daję razem. Ziemniaków kto jak tam lubi, to wiadomo. Cztery golonki na cztery golonki parę ziemniaków i będzie. Tu mam, nie wiem, pięć liści laurowych. Wchodzą liście laurowe. Do tego pieprz. To są dwie, dwie łyżki nawet pieprzu. Ja lubię pieprz, także wchodzi pieprz. Do tego wchodzi ziele angielskie sześć, osiem kulek. I do tego dajemy sól.
Soli jakieś trzy łyżki. Trzy łyżki soli. No i podstawa. Browarek. Co grzeje, nie? Z tyłu. <laughs>
O, <laughs> dlatego muszę uważać.
Co możesz przejść naokoło i stanąć tutaj. I nie musisz się męczyć.
Jest okej.
No.
Jest.
Daję dwa piwka. Już nie wiem, czy trzeba dwa.
Lej.
No wiesz, to będzie pod ciśnieniem pracować, nie? Normalnie jak się w kazanie robi dania, to się tam tylko troszeczkę wodą podlewa. To wszystko później oddaje od siebie. A dobra. <clears throat> Dwa piwa dałem. Nie, może dam jeszcze trochę soli. Może być za mało. Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Dam jeszcze trochę soli. Nie chcę przesolić. Później zawsze można to jeszcze doprawić. Później i tak będzie musztarda, chrzanik do tego. Także w ogóle jakieś będą jazdy. I, i tak, y, później ziemniaki wyciągnę. Nie będziemy robić z kapustą kiszoną, bo tego jest tak dużo, że to starczy. Y, a to wszystko, co zostanie, powyciągam i zblenduję i zrobię z tego mega, mega, mega dobry sos. To zamykamy. Skręcamy. To jest podobne jak nasze kociołki znane. Nie za mocno, żeby nie pękło. Przygotujmy teraz palenisko. I normalnie ja to daję na żywy ogień. Kładziemy. I tak zostawiamy. Później będę dorzucał jeszcze ewentualnie drzewo, żeby to cały czas miało jazdę. I od momentu, kiedy zacznie syczeć, zostawiam to na godzinę. I później będziemy wyciągać i zobaczymy, czy nasz plan się powiedzie, czy nie. Brzmi dobrze, ale czy wyjdzie? Zobaczymy. Dobra, widzimy się za godzinę. Chyba że coś się będzie działo, to będziemy yy, włączać się i wrzucać jakieś przebiteczki. Goloneczka i piweczko to jest... Ach, podopijać bardzo zostało. <laughs> Żadnej wody, nic. Tylko piwko.
O ja! Dobra, robimy. I widzicie, jak sobie to teraz ładnie pracuje. Trochę żaru jest w środku. Się pali i tutaj delikatnie sobie na zaworze odpowietrza. I tak to zostawiamy godzinkę. Już! <clears throat> Godzina minęła. Tu już sobie przygotowałem kręciołka.
Mhm.
Dymi i dymi, znaczy dymi, paruje. Zabieram z ognia.
O, o.
Bardzo gorące. Teraz jest taki myk, że tu się bierze widelca i to trzeba całe odparować, aż przestanie lecieć z tego para. I wtedy dopiero będzie można to otworzyć. Zobaczcie, jakie tu jest ciśnienie. I tu jest nieprawdopodobne ciśnienie w tym garku. To niech się spala do końca. No normalnie można, wiesz, gdzieś na jakąś imprezę dać jako parę. To zimno ci. Trzeba było ubrać jakąś kurtkę, a nie wychodzisz w sweterku z ciepłego. No. Pięć, pięć minut minęło, a to dalej dymi. Teraz podniosłem widelcem drugi zawór i odpowietrzam już na dwa zawory, bo <laughs> normalnie to nie ma końca. Takie tu jest ciśnienie w tym. No ale już, już mniej. O, o, o!
O, pachnie.
Pachnie piwkiem.
No.
O! Zaraz będzie.
O,
Coraz mniej. Przecież jeszcze dymi. Ja cię sunę.
ale piwem.
Czuć, nie?
Czuć w ogóle zapachy tego.
No, siedem minut. siedem minut się to... Gdzie ta cała energia była schowana, że to tyle dymiło? No ale wcześniej też żeśmy robili na tym, to też tyle to trwało. Dusiliśmy mięso. Jeszcze nie nakręcaliśmy filmów kiedyś. Robiliśmy dla siebie. Koniec. Bardzo, bardzo ciekaw, jak to wyszło. Czy to już mięso jest dobre, czy za, za dobre, czy będziemy dawać na grilla, czy, czy jak. Nie mam pojęcia. Pierwszy raz robimy. Razem z wami. Dobra. Odkręcamy. Nie dotykam tego, to gorące. Tutaj jest specjalny uchwyt.
Ła, czekaj, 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 to chyba nie zobaczysz nic przez ten. Już kamera zaraz zaparuje. Tak przechylę. Widać? Widać, nie? To twoje czekaj, czekaj, to słychać, nie? Jezu, ziemniaki są rozgotowane, marchewka rozgotowane, mięso jest mięciutkie. Ziemniaki są normalnie mega miękkie. Dobra, postaram się to teraz wydobyć. Zobacz, ona już od kości, już od kości odchodzi. Zobacz, jakie to jest miękkie. Dobrze, że ja to w tą siatkę dałem, powiem wam. Wow. Ależ to pachnie. Zobacz. O, to. No dobrze, że dałem w tą siatkę. Bardzo dobry pomysł. Ale mięciutka, patrz. Ja cię sunę, jakie to jest miękkie. No i został cały, cały sok, to wszystko. Ja te ziemniaki chyba wyciągnę, a zostawię te marchewki, pietruszki i to wszystko, to później wszystko zblendujemy. Zobacz, jakie ziemniaczki. O, jest jeszcze jeden. O, do tego ziemniaczki. A to wszystko blenderek. Tu jeszcze jeden jest. A to wszystko będzie zblendowane i z tego będzie sos. No dobra, no zobaczę, jak to jest. Miękkie. I czy to się uda nam nadziać na, na, na kręcioł. Czy to się w ogóle nie rozpadnie, bo może to już jest gotowe i po prostu nie trzeba nic innego robić. Może lekko obsmażyć na patelni. Zobaczymy. Zaraz się włączymy, zadecydujemy, co będziemy robić. Na razie się wyłączamy.
Ziemniaki to w ogóle <laughs> miazga. Sos zblendowałem. Zobaczcie. To jest wszystko, co było w garnku. To idzie do naszej goloneczki. Nie będziemy dawać na kręciołka, bo ona po prostu nie wytrzyma. Ona jest już gotowa. Ona się rozpada w ustach. Także będziemy, będziemy to robić yy, niestety na przyszłość krócej. Się wydaje, że jak to się zacznie, to chyba nawet pół godziny starczy. I, i to wszystko w tym garnku.
W tym garnku, no.
No, chciałem, że godzinę, ale jakieś inne mięsa na pewno to będzie fajne, jak to się będzie rozpadało z tymi wszystkimi warzywami, to będzie bajabongo. Dobra. Spróbujemy. A, chrzanik do tego. Tak jest. Nie byłoby golonki bez chrzanu. Kość normalnie o, sama odpada. Wszystko odpada samo. Tu jest... Tu nie ma co robić. O. Zobaczymy sos. No, sos jest przepyszny. Wszystko odpada.
Odchodzi.
Znaczy, no, odpada, odchodzi od kości. Mm. Smakowo bomba. No, kto jadł golonkę, wie, jak smakuje. No. Dobra. Ziemniaki dobre. Sos dobry. Tyle. Miało być inaczej. Wyszło jak wyszło. Może kiedyś zrobimy jeszcze raz. Podgotujemy krócej i zrobimy na kręciołku, żeby zarumienić skórkę. Tutaj tu się nie da nic robić. To trzeba jeść. Tyle. Także my zabieramy się do jedzenia. Życzymy Wam smacznego. Zresztą, a właśnie, jakbyście nie mieli takiego garnka, można w szybkowarze zrobić, można w zwykłym kociołku zrobić. Tylko naturalnie to trzeba wtedy <clears throat> kontrolować. Tutaj ja nie mam możliwości kontrolowania, ja po prostu wszystko na czuja muszę robić i nie mogę sobie w międzyczasie utworzyć, sprawdzić, coś ewentualnie wyciągnąć, dodać. Tu się wkłada, zamyka i się jedzie. I są później takie skutki, ale będziemy próbować i będzie lepiej. Także ciao! Widzimy się w następnym odcinku.